Witam. Dzisiaj na temat, w jaki sposób w piwniczce wyhodowałem sobie pleśń i w jaki sposób będę starał się tę pleśń wytępić. Zapraszam wszystkich do oglądania filmu. Wejdźmy do piwniczki, aby zobaczyć okoliczności, w jakich ta pleśń powstała. Jesteśmy w pierwszej komorze. Zaświecę światło, było jasno i widzimy, tutaj mam wentylację grawitacyjną. Tu jest kanał jeden, kanał wlotowy. No i druga komora ma sytuację podobną. Tutaj mam kanał wlotowy. No i tutaj drugi kanał, ale w tym jest wentylator elektryczny, który jest podłączony tutaj do takiego czujnika wilgotności względnej. Obecnie on tutaj pokazuje osiemdziesiąt sześć procent. Jak to się zbliży do dziewięćdziesięciu procent, to wtedy uruchamia się dodatkowa wentylacja wymuszona. Mimo takiej sytuacji w mojej piwnicy powstała pleśń. Początki pleśni były takie niewinne, albo nawet można powiedzieć, napawały mnie jakimś zadowoleniem, bo na butelce, gdzie miałem wino, na korku zobaczyłem właśnie taką pleśń oraz delikatnie na butelce również się ona pojawiła. No i wtedy pomyślałem sobie, o, tak jak w dawnych piwnicach, gdzieś w lochach pod zamkiem, takie butelki leżą przez lata całe i mają taką szlachetną pleśń na sobie, świadczącą o tym, że długo one leżakują.
Aż razu pewnego, po kilku dniach od tego faktu, jak zauważyłem pleśń na korku, wszedłem do piwnicy i poczułem dojmujący zapach pleśni. O, myślę sobie, coś się musiało wydarzyć. Co tu może spleśnieć? Przecież nie mam takich rzeczy, które mogłyby pleśnieć u mnie. Wszystko jest albo w butelkach zamknięte szczelnie, albo w słoikach. A myślę o moich przetworach, a tu jednak czuję wyraźnie nieprzyjemny zapach pleśni. I jak tak rozglądałem się po mojej piwniczce, to popatrzyłem się na dwa tutaj pniaki brzozowe, które pół roku wcześniej sąsiad mi dał. I one tutaj stały. I po to stały, żeby w warunkach piwniczki powoli utraciły swoją wilgoć, żebym mógł je wykorzystać. Jak przewróciłem te pniaczki, tutaj po nich zresztą ślad jest, tamta odsłoń, jeden i drugi, to a musimy Fantę wypuścić. Fanta, proszę bardzo, tylko nie szczekaj mi, nie szczekaj. I tutaj w tych miejscach te pniaczki stały brzozowe. A pod spodem, jak to odchyliłem, to było mnóstwo wilgoci, pleśni i nawet stonogi się tam namnożyły. Teraz tych pniaków nie ma, bo natychmiast je wyrzuciłem na zewnątrz. Do niczego się już nie nadawały, tylko na spalenie. Więc je porąbałem, a teraz tutaj filmuję i pokazuję miejsce po tych pniakach. Jeszcze ślady zostały, bo będę mył podłogę. E, suszyłem tutaj ogólnie, e, wietrzyłem, ale i tak jak tu się wchodzi, wciąż ten zapach czuć. Pleśń się rozlazła wszędzie. A jak tutaj popatrzymy na przykład na e, o, mam tutaj kasztany, które tutaj są jadalne, to na wierzchu, na skorupkach widać delikatną pleśń.
Tak na orzechach to specjalnie nie widzę, ale też pewnie gdzieś się ona zebrała. Jak popatrzę sobie również gdzieś tam na słoiki, to wprawne oko również dostrzeże, że nie są to czyste powierzchnie, tylko gdzieś takie lekko tą pleśnią przybrudzone. Miałem tutaj kartony, to one były wyraźnie spleśniałe, to je wyrzuciłem, ale pleśń jest wszędobylska. O, tutaj na przykład jest kolejna butelka z winem, też ma pleśń, ale nie tylko na butelkach z winem, ale na różnych innych i na słoikach, i na półkach. No wszędzie, wszędzie e, widać troszkę tej pleśni. Hmm, ktoś może się zapytać, no po co ja te pniaki brzozowe suszyłem w piwniczce? No sprawa się wyjaśni wtedy, kiedy spojrzymy tutaj. Tutaj mam przed wjazdem taką głowę, przy drugim słupie również. To są moje rzeźby, które czasem w chwilach wolnych wykonuję. I mam sąsiada, który powiedział, no skoro ja mam takie zapędy rzeźbiarskie, to on mi sprezentuje trochę drewna do rzeźbienia, bo akurat ściął brzozę. Ja mówię, wspaniale, wybiorę sobie dwa pniaczki. No i takie pniaczki włożyłem do piwniczki po to, żeby tam powoli odparowały, bo jak się szybko po prostu wysuszy drewno, to ono może spękać. No nie jest fajnie zrobić coś na świeżym drewnie, a potem to wszystko popęka i, no i szkoda takiej rzeźby. Włożyłem te pniaki do piwniczki z myślą, że tam przez to, że jest dość wysoka wilgoć, a więc schnięcie będzie powolne, że tam spokojnie, bez pękań drewno wyschnie. Ale niestety myliłem się. Zamiast wyschnięcia ono spleśniało. Nie było przewracane, tam nie było dużej rotacji powietrza. Cały czas stało w jednakowy sposób. No i te wyparowało po prostu w ten sposób tą wilgoć, że od spodu również wypociła się wilgoć z tego pniaka, no ale nie miała gdzie już odparować i tam było naprawdę mokro i sprzyjające warunki właśnie dla pleśni. No i pierwszym etapem walki z pleśnią jest mycie powierzchni, a zwłaszcza podłóg, wodą z detergentem.
Dla przyspieszenia schnięcia przyniosłem takie ogrzewanie nawiewowe, a więc dodatkowo jest podnoszona temperatura, a tym samym wilgotność względna będzie się zmniejszać i zdolność pochłaniania wilgoci przez powietrze wzrastać i dzięki temu będzie podłoga szybciej schła. Działa już ten wentylator, a także otwarte są drzwi. Zależy mi na tym, żeby to wszystko przeschło, żeby przenieść część tych rzeczy, które są tutaj, na drugą stronę i znowu tam wymyć podłogę. I to, co teraz widzimy, świadczy o tym, że mikroklimat w piwniczce sprzyja pleśni. Oczywiście zainicjowałem tą pleśń przez te pniaki, które tam leżały, ale ona może się również okresowo pojawiać. Będę też miał na to sposób. Oglądajcie dalej. No, więc czekamy, aż wyschnie ta komora, zaczniemy myć następną, a potem kolejne procesy zwalczania pleśni. Po wymyciu podłóg substancją grzybobójczą mamy następny problem. Otóż, no, na przykładzie tutaj tych kasztanów jadalnych. Zobaczmy, tu jest pleśń na tych kasztanach. I co? No musiałbym w tym momencie taką substancją mm, antygrzybiczną e, przeczyścić wszystkie te kasztany. No to akurat byłby duży proces po prostu. To pokazuję jako przykład, jak to nie jest możliwe, żeby w ten sposób walczyć z pleśnią. Tutaj mamy półki na przykład. No i tą półkę trzeba byłoby podnieść i tam wszystkie zakamarki wyczyścić z pleśni. Każdy słoik przetrzeć. No, ściany jeszcze też mają przecież gdzieś tam zarodniki pleśni by były. Więc trzeba znaleźć inny sposób zwalczania pleśni. I z tym problemem, jak to zrobić, zwróciłem się do mojej córki Darii i miała ciekawy pomysł. A zatem kolejnym etapem zwalczania pleśni będzie ozonowanie. Tworzenie ozonu, który jest biologicznie kancerogenny. I dlatego tutaj usunę także Dżdżownice, które mamy w piwnicy, żeby im nie zaszkodzić, a ozon O trzy dociera do wszelkich zakamarków. Nie trzeba się martwić, że gdzieś tam nie dotrzemy z jakąś substancją grzybobójczą. To ozon nam załatwi sprawę takich trudnych miejsc i czasochłonnego przecierania różnych elementów. Więc generalnie to jest bardzo dobry pomysł i można go stosować nawet okresowo, zapobiegawczo. Jest bardzo, powiedzmy sobie, ekologiczny. Ozon występuje po burzy, w powietrzu czuć takim właśnie specyficznym zapachem ozonu. I za chwilkę w sposób sztuczny będę taki ozon produkował. No a to urządzenie tutaj widzicie jest do produkcji ozonu. One kosztują powyżej stu pięćdziesięciu złotych. No i za chwilkę go włączę. Ma taki timer. Ja nastawię tu na godzinę, czyli maksymalny czas pracy. I za chwilkę po prostu będziemy odkażać pomieszczenie. Można również to urządzenie stosować w samochodach, w czyszczeniu biologicznym klimy. A zatem włączmy tutaj i uciekajmy stąd, bo to jest szkodliwe. Proszę bardzo, włączamy. I już zaczęła się produkcja. Mm, już czuć w powietrzu ozon, więc idźmy stąd. No i jeszcze na piwniczce napisałem zakaz wstępu, ozonowanie. No i niech się ozonuje. Jak już to się wyozonuje, to nad ranem przyjdę i wywietrzę tą piwniczkę, żeby można było znowu do niej wchodzić. No to byłoby na tyle. Gdyby ta metoda okazała się nieskuteczna, to na pewno Was poinformuję w kolejnym odcinku o piwniczce. No ale dlaczego miałoby być to nieskuteczne, skoro to się powszechnie stosuje? Tylko oczywiście trzeba wpaść na ten pomysł, żeby to zastosować też w piwniczce w takich sytuacjach. No to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.